Cześć, witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na Łysy Punkt Widzenia, a dzisiaj sięgniemy Prowencji i połączenia wetiveru i lawendy wraz z marką Jeanne en Provence Lavender and Vetiver. Zapach taki dość mocno oldschoolowy, ale ciekawy. Kochani, ja zapach Jeanne en Provence kupiłem trochę w ciemno, z tego względu, że kocham lawendę, vetiver. Jak widzę tego typu połączenia, wiem, że będzie trąciło myszką, wiem, że będzie to trochę zakurzone i dotknięte przez palec historii i zamierzchłych czasów. I w gruncie rzeczy właśnie tak jest z zapachem Lavender and Vetiver. W tym zapachu oczywiście poza lawendą, vetiverem mamy jeszcze szałwię, ale mamy też gorzką pomarańczę i to dobrze, bo ona w przyjemny sposób równoważy nam całość tej ziołowości kompozycji. W bardzo przyjemny sposób jest wyczuwalna. Powiem Wam szczerze, że zaczynając od samego zapachu, sam flakon widać, że jest oldschoolowy, widać, że jest historyczny i trąci taką mychą, ale to dobrze, bo tego typu manufakturowe flakony dobrze się patrzą, dobrze się sprzedają. Jedyna rzecz, co mnie wpienia w tym flakonie, to to, że ten korek kręci się jak kołowrotek, lata na wszystkie strony świata. Natomiast atomizer jest naprawdę niezły, bo nie pluje, tylko w przyjemny sposób rozpyla nam samą kompozycję. Połączenie lawendy i wetiveru. I powiem Wam szczerze, jak wejdziemy w ten zapach, od razu na dzień dobry dostajemy przyjemnego lawendowego kopniaka w nos. I to takiego konkretnego. Przy czym lawenda ta nie wieje nam taką syntetyczną lawendą, jest zdecydowanie bardziej naturalistyczna, subtelnie mineralna, ale ma w sobie bardzo dużo ciepłych akcentów. Ta ciepłota lawendy bardzo szybko zostaje ściągnięta przez dodatek gorzkiej pomarańczy. Orzeźwia nam ten zapach, przynosi nam takie ochłodzenie całego tego lawendowego pola, w którym jesteśmy. Dla mnie ewidentnie to będzie takie lawendowe pole przy lesie. Dziś padał deszcz, wyszło już słońce, to lawendowe pole zaczyna parować. My stoimy sobie na skraju lasu i patrzymy na te cudowne lawendy kwitnące w pełnym już słońcu, ale czujemy, że wiatr jest subtelnie chłodny i taki rześki. I takie wrażenie zostało dla mnie przynajmniej zamknięte w tym zapachu. Subtelnie kolonialne, przy czym bardzo, bardzo przyjemne do noszenia. Eleganckie z jednej strony, z drugiej strony nie tak zobowiązujące, że przypisywałbym to tylko i wyłącznie do eleganckich strojów. Spokojnie możecie nosić to również do mniej zobowiązującego outfitu i też się dobrze w tym zapachu znajdziecie, też będzie swoistą kropką nad i. I to jest fantastyczne. Oczywiście lawenda w tym zapachu wiedzie prym i jest wyczuwalna przez całą długość trwania zapachu. To dobrze, bo naprawdę została w przyjemny sposób tutaj ułożona. Jeżeli chodzi o parametry, Akceptowalnie, tak bym powiedział. Z tego względu, że trwałością ten zapach nie grzeszy. Za te pieniądze było kosztowało jakieś 45 zł, może 50. Mamy zapach o trwałości w granicach 4 godzin, tak dobrze wyczuwalny, później bliskoskórny i projekcja naprawdę też jest niezła. Ja nałożyłem go na bloter, tutaj jest przede mną niemała przestrzeń i czuję naprawdę, jak krążą ten zapach, te perfumy dookoła mnie i naprawdę jest to w przyjemny sposób rozłożone już w powietrzu. Lekko wyczuwalne, czuć lawendę, ale ona nie jest taka nużąca i dominująca. Przy czym w samym zapachu ta lawenda naprawdę jest takim motywem przewodnim, ale też nie duszącym i też nie męczącym, co bardzo często się, wiecie, zdarza w zapachach lawendowych. My z tyłu głowy, myśląc o lawendzie i o róży, bardzo często myślimy o takiej starej babcinej szafie, jeszcze gdzieś tam naftalina na mole, przegryzione futro i to wszystko się tam ze sobą kisi i dla nas lawenda jest właśnie taka staroświecka. Natomiast weźcie pod uwagę to, że marki coraz chętniej sięgają po lawendę, poddają ją pewnym procesom laboratoryjnym, które jeszcze bardziej ją oczyszczają z takiego akcentu typu akcent zapachu kociego moczu, bo niestety sama w sobie lawenda, jak weźmiecie gdzieś te liście, ona ma takie urynowe niuanse, nie do końca przyjemne, natomiast w zapachach ten akcent urynowy jest wycinany. I to ewidentnie jest wyczuwalne właśnie w Lavender and Vetiver, że pozbyliśmy się tego nieprzyjemnego akcentu. Niemniej zapach klasyczny, elegancki, przyjemny, ale tak jak mówię, nie na tyle zobowiązujący, że nosiłbym go tylko i wyłącznie do garnituru. Jeżeli lubicie takie pachnidła, zapachy, które idą w takie historyczne nuty, Lavender and Vetiver jest naprawdę godny uwagi, warto go mieć, bo za te pieniądze, uwierzcie mi, no ciężko jest dostać lepszy zapach. Jeżeli znacie markę, jeżeli znacie zapach, podzielcie się proszę informacją na dole. Ja zawsze chętnie czytam wasze komentarze, staram się też na nie odpowiadać. Jest nas coraz więcej, co mnie bardzo cieszy, że chcecie mnie słuchać i mam nadzieję, że nie nudzę was, nie nużę i że będziecie chętnie wracać na to moje miejsce, na ten mój kanał Łysy Punkt Widzenia. Trzymajcie się ciepło, życzę wam cudownego czasu i do zobaczenia.